Siema, z tej strony Pidzam i mamy trzydziestą godzinę streama. <laughs> Ja się czuję wyśmienicie, a to dlatego, że wystartowała nowa liga i trochę by się przydało chyba o niej porozmawiać. Minęły już dwadzieścia cztery godziny mniej więcej od startu. Ja aktualnie skończyłem cały atlas, mam dziewięćdziesiąty level, kilkanaście divine'ów w staszu i kilka przemyśleń. Po pierwsze, jest to najgorzej zoptymalizowana liga, jeśli chodzi o performance internetowy. Nie widziałem dawno już takiego rozpierdzielu, ale to się ciągnie od PoE dwa, z tego co wiem. I jeżeli macie duże problemy z graniem na Europie, cały czas was rozłącza, zawsze można połączyć się z Waszyngtonem, no niestety ponad sto pingu, ale jakoś da się pograć i przynajmniej tak często nie dropi, ale jest odczuwalny ten ping, więc jeśli macie mało tankowate postacie, no to jest średnio. Jeżeli jesteście bardziej przytankowani, to będzie całkiem ok. No trzeba grać na takim lekkim wyprzedzeniu. Da się wtedy grać. No ale to się generalnie ciągnie już od PoE dwa i ostatniego patcha, czyli tego zero dwa. Tam też były duże problemy z Europą. I też pamiętam, że my graliśmy na Waszyngtonie, bo po prostu chodziło lepiej. W nocy jak graliśmy, tam pomiędzy, nie wiem, piątą a ósmą rano, to było elegancko. Europa chodziła idealnie i było czuć to, że jakby te serwery były odciążone. I to nie ma znaczenia, czy jest, nie wiem, bardzo dużo ludzi, ogólnie czy gra dużo ludzi, czy gra mało, to jakby ta przepustowość serwerów była jakaś taka, nie wiem, rozjechana i po prostu no masakrycznie ta Europa nie chodzi, ludziom spajkuje, czyli mają trzydzieści sekund normalnie, potem skacze im ping, potem im wraca ping, no jest jakaś komedia. No ale na pewno to doświadczyliście, jeśli gracie, plus wyniknęła mała, mały skandal z graczami, którzy grają na konsolach. No niestety jakiś błąd był i chyba do niedzieli, czyli do, do dzisiaj. Podobno chyba już powinien startować serwer, jakiś już nie wystartował, no ale też drugi, duży, duży błąd w G G. I to tak naprawdę jest pierwsza liga ich, kiedy oni łączą te dwa starty razem, bo w PoE dwa to już zrobili, ale w PoE dwa jeden jeszcze go nie mieliśmy. I tutaj po prostu wyniknął jakiś błąd. Wał wie dlaczego. Przykro dla wszystkich ludzi, co grają na konsolkach, że nie mogli sobie pograć przez weekend, tylko dostają gierkę dopiero w niedzielę. No tak to nie powinno wyglądać. To na pewno, więc czerwona karteczka dla G G. Ale jeśli chodzi o samego patcha, to kurde, w niego się naprawdę dobrze gra. I nie wiem, czy to dlatego, że trochę jak tacy głodni, wygłodniali w oczekiwaniu na ten pyszny obiad zwany PoE jeden, czekamy już dziesięć miesięcy na coś nowego.
I nagle, gdy dostajemy cokolwiek nowego, to tak jakbyśmy mieli najlepsze danie na świecie. Ale sam system jest dość przyjemny i zaraz sobie o nim porozmawiamy. Niestety nie będę mógł pokazać za bardzo swojego merca, bo właśnie ostatnią panią porozbierałem z itemów i ją odesłałem je wszystkie. Miałem wszystkie takie same chaosowe, bo miały dla mnie dobrą aurę, Malevolence, więc jeśli gracie Poison Concoction, wtedy w-, naprawdę spoko jest mm, ta babka z Malevolence i wtedy na sobie gramy sobie haste'a i te mapy można śmigać bardzo, bardzo szybko, jest to bardzo przyjemne. Dodatkowo ona rzuca jeszcze temp chainy cały czas, więc spowalnia wszystkie mobki, więc od razu jest dużo, dużo bezpieczniej. I o samych mercach na pewno będzie oddzielny film. Ja powiem tyle. Są bardzo nierówni. Są giga nierówni. Jedni nic nie robią. Biją po zero, jakby chillernia. <laughs> Potem podchodzisz do jakiegoś chłopa, on się na ciebie patrzy, a ty już leżysz. I nie ma już ciebie. <laughs> Więc jest bardzo, są bardzo nierówni. Jeżeli widzę jakiegoś kogoś elementalowego, to już mi się trzęsą ręce, żeby się do niego nie zbliżać. Ja osobiście nie miałem żadnych dobrych dropów z nich. E, raczej ciężko tam dropiło. I, ale widzowie wiem, że podropili dużo divine'ów. Widziałem na, gdzieś tam na Reddicie, że jakieś Chiny Koraloki nawet ludzie dostali po dwa, po dwie sztuki, więc coś tam z nich dropi. Warto jest na pewno do nich zaglądać, przyglądać to, co oni mają, bo mo-, mają naprawdę fajne również często rare itemy i można z nich znaleźć chore itemy, typu sto H P, dwa, trzy razy resy. No bardzo dobrze to wygląda, jeśli chodzi o ich itemy. No ale no są nieproporcjonalni, jakby nie, nie są równi. Jak mamy łuczniczkę, to ona czasami bije po zero, a potem spotkamy łuczniczkę i ona wcale nie ma jakichś wybitnie silniejszych itemów. Jest bardzo podobna, ale ma zestaw troszeczkę innych skilli. Tutaj coś i nagle bierze nas po prostu na hitka. Pewnie gdzieś teraz tam widzicie mniej więcej wygląda gameplay. Już tym buildem przy okazji, już tak jak tu już nagrywam ten film, to o tym opowiem. Poba do tego buildu znajdziecie w opisie. Będzie to link do PoE Ninja. I on jest aktualizowany na bieżąco, więc jeżeli ktokolwiek spojrzy teraz na ten build albo spojrzy na niego jutro, to będzie już diametralnie się różnił. Postaram się też wygenerować jakiegoś aktualnego poba po tych dwudziestu czterech godzinach. Nie ma tutaj nic specjalnego. Jest jedna zmiana, o której w sumie zaraz za chwilkę mogę powiedzieć, bo wydaje się giga silna i dopiero wyszła w tej lidze i nie wiedzieliśmy, że taki item w ogóle powstał. Dobrze byłoby mu się przyjrzeć, jeżeli gracie tym buildem, bo no, to jest czterdzieści procent naprawdę silniejszego poisonu w koszcie, nie wiem, trzydziestu czterdziestu chaosów, więc to naprawdę dobrze wygląda i daje naprawdę dużego powera same, samemu pikonkowi. Nieważne w jakim buildzie to będzie grali, czy moim, czy kogokolwiek innego, ten ring jest po prostu giga silny. czterdzieści chaosów za czterdzieści procent więcej obrażeń. I również było jeszcze kilka zmian odnośnie Atlasu i w sumie to przejdźmy od razu po, po kolei. Po pierwsze ten ring, nie wiem po co o nim <laughs> mówiłem wcześniej, jak zaraz go będę pokazywał, czyli Betrayal Sting. I ostatnia linia, czyli czterdzieści procent szansy na to, że gdy zakładamy poisona na spoisonowanego przeciwnika, to jest ten, ta szansa, że dostanie dodatkowego poisona. Przy pikonku jest to giga silne. Każdy rzut to jest trzynaście odbić. W tym momencie bodajże, albo jedenaście, nie, chyba to było trzynaście albo dwanaście odbić mniej więcej.
I czasami, no musimy liczyć, że to jest po prostu czterdzieści procent więcej obrażeń, ale to też bardzo fajnie pomaga w clearze, bo po prostu następuje szybsza rampa, czyli szybciej zadajemy obrażenia, więc łatwiej nam się clearuje, jesteśmy dzięki temu bardziej wytrzymali, bo po prostu mobki szybciej umierają, bo szybsza, większa ilość poisonów od razu nie wskakuje. I to jest wtedy giga dobre, więc polecam na pewno przyjrzeć się temu ringowi. On nie jest na razie drogi. Wydaje mi się, że dużo ludzi, którzy gra pikonkiem, idą według jakichś guide'ów i nie myślą nad tym, co mogą do tego dodać, a ten item pasuje tutaj po prostu idealnie. Resztę itemów macie w pobie, ten item jest, to jest naj, tutaj jest najważniejszy, jest najnowszy, jest po prostu z tego patcha i wypada z jednych z endgame'owych bossów nowych. Pokonałem już ich wszystkich tym pikonkiem. Nie są niczym niezwykłym, więc się ich nie bójcie, będziecie ich spotykali potem generalnie na mapach, gdy będziecie mieli memory od tego brata Zany, to tam zobaczycie, że go tu również właśnie dostaniecie w ogóle podczas robienia tych questów. To jest bodajże pierwszy duży boss, którego spotkacie. Więc dość szybko. Tylko że on, to wszystko dopiero się dzieje na endgame'ie, czyli jakiś tier piętnaście, tier szesnaście. Bodajże wcześniej te memory się po prostu nie pokazują. Wydaje mi się, <laughs> że mam jakieś strasznie rozbiegane myśli, ale tak jak mówię, jestem prawie po trzydziestu godzinach streama, więc trochę mogę tutaj gadać głupoty. Dla tych ludzi, którzy śledzili gdzieś mój atlas, również on się zmienił, gdyż zmieniłem to, że wywaliłem Betrayal. To było moje drzewko przed zmianą, czyli tak jak to zrobiłem generalnie w, na filmie i kurde, to się nie sprawdzało. Betrayal według mnie aktualnie jest bardzo średni i to mało mówiąc, bardzo ciężko nabija się w ogóle wejściówki na safe house'y, ciężko to się farmi, wolno to leci, dużo, dużo wolniej niż to było wcześniej. Być może kiedy dodam tutaj jakieś skaraby, potem gdzieś tam dalej, to będzie to dużo lepsze, to na pewno, ale jeżeli chcemy tym zaczynać, to to była tylko stratna całkiem sporo expa, ale również sporo deadów, no bo jednak Betrayal z jakimiś tam modami na mapach, no potrafi jednak przywalić. Jest niezbyt przyjemny. No tak wygląda właśnie aktualny atlas, czyli atlas z Abyssem, również nastawiony na expa. Tutaj mamy również big dropy, gdy mamy zejście na dół, gdy walczymy z bossami, którzy tam są, mogą oni nam dropić różnego rodzaju przedmioty, na przykład jewele, które są czasami, nie wiem, po jakimś diwku, czasami po dwa, belty, nie belty, no jest tam naprawdę sporo rzeczy, które fajnych dropi i ludzie z nich korzystają. Nie lubię tak nagrywać na live, kurde, rzadko to robię, za rzadko, muszę się przyzwyczaić do tego, bo <laughs> inaczej muszę jakoś komponować myśli, chociaż mój mózg również na pewno jest w pewien sposób spowolniony <laughs> przez taką ilość streamowania oraz grania. Czy ja coś jeszcze chciałem dodać? Chyba nie. Patch fajny, granie fajne, bo laguje. G G, naprawcie proszę, pa.